Oto druga część yy, Trade a Brainrot. Pamiętacie chyba ostatni moment, jak ciągle się nie zgadzałem, ale teraz zobaczymy, bo on może być mocny. E, gites, gites, to mi się opyla. Nie opyla się. Hmm. Czy to się opyla, widzowie? Chyba nie. Hmm, to się opyla. To się opyla. To się opyla. To się opyla. To mi się nie opyla. To się opyla. To się opyla. To się nie opyla. Dobra, robimy helikopter, helikopter.
La vacca Saturno Saturnita.
Męczymy brainroty. Ale lawaka Saturn, Saturnita się do mnie teleportuje? Ciekawe, co tutaj jest. Czy normalnie tam jest jakaś osoba? Co to jest?
Brr brr patapim. Brr brr patapim.
Czemu tam normalnie stała osoba? Nie wiem, jeśli wam też to działa, to możecie sprawdzić, czy tam sobie stoi jakaś osoba. Ja myślę, że to było po prostu do jakichś testów, ale zobaczymy. Czy to się w coś zamieni, czy co?
No. Chcę tu wejść. Aha, dobra. To najpierw oczywiście wchodzimy tak. Robimy leciutki parkureczek. Tak. Ja ciekawe, czy na liście da się wskoczyć. Dobra, tutaj się nie da, na te też się nie da. Hmm. To jakby tutaj wejść? Hmm. Chciałbym wejść na tamtą gigantyczną tablicę, więc tam wejdziemy, widzowie. O, tutaj, dobra. Mm, dobra, nie da się wejść. Ale na pewno coś nam się uda tutaj zrobić. Aha, nie da się tu wejść. Bardzo fajnie. Planuję sobie wejście i tu nagle się nie da. Okej, wchodzimy tutaj. Może... Nie, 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 nie. Nie da się. Miau, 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 miau. Hmm. Czemu ten Rick tutaj jest, a wcześniej był tam? Ej, mam pomysł, przemieśćmy go. Ten chłop tutaj jest dziwny. Będziemy go obserwować z góry. Okej, widzowie, to byłby koniec naszej drugiej części. Przepraszam, widzowie. Po prostu... No, w sumie nieważne. Zobaczymy się w następnym odcinku.